Pod koniec marca rozpoczynamy czwartą rundę rywalizacji w P G N I G Superlidze Kobiet. Odwiedzamy Lublin. W hali Globus M K S FunFloor Perła podejmuje ekipę Suzuki Korony Handball Kielce. Przed mikrofonem Krzysztof Bandych. Dzień dobry Państwu. Zapraszam na najlepszą piłkę ręczną między Odrą a Bugiem. Pastuszka do prawego skrzydła. Nie było tutaj pozycji. Marta Rosińska, bardzo ładny rzut. Kinga Hruk. Roszak do prawego skrzydła. No i pierwsze w tym meczu prowadzenie gospodyń. Julia Jasińska ustawiona na pozycji obrotowej w ekipie kieleckiej. Ona szuka miejsca między obrończyniami rywala. Pękala jednak poszła do końca. Piękna bramka Alicji Pękali. Włączyła się Katarzyna Grabarczyk. Rosińska przygotowana na taki pomysł Paulina Wdowiak. Spokojnie czekają na rywalki obrończynie M K S-u, no ale momentami przychodzi za to zapłacić. No i jak na razie nie do pokonania, jeżeli chodzi o karne. Natomiast Romana Roszak na drugim końcu boiska zaprasza do tańca Joannę Szarawagę. No i rozgrywają panie kapitalną akcję. Wspaniała była i asysta, i, i skuteczny rzut. Roszak do Anastasio. Przyspieszyły rozgrywające dobre wejście z drugiej linii. Patrząc w terminarz, rachując to, co może się wydarzyć w końcówce sezonu, można założyć, że własna hala będzie atutem lublinianek w czwartej rundzie rywalizacji. Żeby była piękna akcja i bramka. Julian Costa zatrzymana. Korona postara się jeszcze zagrozić bramce M K S-u. No, próbowała Michalina Pastuszka, ale z dużą dozą optymizmu. Poważna pomyłka. osiemnaście do ośmiu, zatem tak brzmi wynik po pierwszej połowie. Zasłużone prowadzenie M K S-u FunFloor Perły Lublin. No i w drugiej połowie to gospodynie rozpoczynają atak pozycyjny. Dobra akcja Jacqueline Anastasio. Niewiele mogła zrobić Julia Jasińska. Ale proszę popatrzeć, jak z drugiej linii trafia Alicja Pękala. Szukała okazji w pierwszej połowie. Dwie zdobyte bramki. No i Weronika Gawlik, lepsza w rywalizacji z Magdą Więckowską. Numer dwadzieścia dwa. Zobaczymy, czy akcja z udziałem obrotowej zaproponowana przez ekipę gospodyń. Tak jest, no i Tatar trafia do bramki już. Pastuszka. Alicja Pękala tym razem zmieściła piłkę w bramce. Bardzo ładny rzut. Ponownie Marta Rosińska, tym razem oko w oko z Pauliną Wdowiak.
No i Wdowiak tym razem lepsza. Mecz wyrównany, ale tylko w kilku pierwszych minutach było na tablicy wyników dwa do dwóch w pewnym momencie, ale potem przewaga M K S-u FunFloor Perły. Marta Rosińska, Magda Więckowska. No i w końcówce meczu poprawia skuteczność w tym spotkaniu. Bardzo pewnie Adriana Tatar kończy akcję. Jeszcze Korona. Jeszcze zostało kilkanaście sekund. Jest trafienie Julię Costy. Doczekała się zatem Brazylijka pierwszego trafienia w P G N I G Superlidze. Jeszcze Lublinianki, ale nic się tutaj zasadniczo nie zmienia. trzydzieści osiem dwadzieścia trzy, zatem okazały triumf gospodyni. Paulina Wdowiak, myślę, żelazna i mocna kandydatka do zaszczytnego miana w tym spotkaniu. Proszę oglądać najlepszą w Polsce piłkę ręczną w Emocje T V. Za dziś już Państwu dziękuję. Krzysztof Bandych, pozdrawiam, do usłyszenia.